O.
A szkoda,
Niech pływa. A to młoda. O.
Przejęło dziurę, kurwa.
Się wybrałem i za przysłowiową flaszkę zdobyłem, proszę Państwa, ule! No i jestem rozładowany, proszę Państwa. 50-letnie ule na farmę zawitały, kurczę. A pachnące? No, ładnie, ładnie. Proszę Państwa. Środek ok, wszystko jest do wypalenia i do wyczyszczenia oczywiście. No i rozbiorę prawdopodobnie wszystko, bo tu popuchnięte słomą jest wszystko ocieplone, jak mi tłumaczył. Więc wszystko trzeba odbić, wymienić pewnie ocieplenie, dlatego też zaraz jadę, bo mam już styropian zakupiony, muszę tylko przywieźć. Będę styropian dawał prawdopodobnie. Już wełna pewnie byłaby lepsza może, ale się zobaczy zresztą jeszcze. No, także trochę roboty, ale na pewno mniej jak ze stworzeniem uli od początku. No i co? I zawsze fajnie mieć na pasiece 50-letnie zabytki. Załóżmy za 30 lat to już będzie miało 80 lat. 80 lat temu, proszę Państwa, była druga światowa, także kawał czasu, można by rzec, a jednocześnie kawałek. No, proszę Państwa, zobaczymy zawsze, to dobrze, że będzie coś do roboty ciekawego, nie tylko klepanie od nowa. No i na wzór coś by było. Tutaj mamy Wielkopolski i się dokształcę jeszcze dokładnie co i jak. On mi też coś tłumaczył pszczelarz, że lepsze są takie, to jest nadstawka na miodnie, że lepsze są szerokie, bo ta nie wchodzi. Matka, nie? Jak tutaj pszczoły dobudują sobie takie szerokie ramki. Ale to sobie obadam, bo ta jest wąska na przykład, nie? Jak on mi to tłumaczył? Coś mi tłumaczył z tą miodnią. Tutaj to jest z rodni ramka. One małe są faktycznie wielkopolskie w porównaniu do Dadanta. Dadant jest sporo większy, z 1/3 większy się wydaje. Na pierwszy rzut oka. No, ale w każdym bądź razie jest dużo miejsca na dole na właśnie dużą rodzinę. A na górze jest też dużo miejsca na całą miodnię, bo jest chyba więcej od Dadanta miejsca. Jeszcze dochodzi trochę daszku. No ale w każdym bądź razie tyle, chociaż może i tyle samo. Nie wiem. No.
No dobra, jadę po materiał jeszcze. Proszę bardzo, co jeszcze zakupiłem. Dwie paczki trójki styropianu oczywiście, z przeceny delikatnie, bo teraz wszystko drogie. I gąd. Takie coś znalazłem też z przeceny. Jakieś kurde pozostałości. Ale wszystko dobre. Tak więc z tego będziemy robić daszki. Po co blachę? Może być dobre. Ile tego jest w paczce? 3 metry kwadratowe. Ale krycia, bo to jedno na drugie się zakłada. No krycia chyba o to. Nie? O ten kwadracik jest liczony, znaczy prostokącik jest liczony. To już nie jest liczone, ta jakby taka imitacja dachówki. No nie wiem, się nie znam. Dobra, ale 3 metry kwadratowe, ile ul? To jedna paczka na ul? Niemożliwe. Ile ul może mieć? Tutaj metr. Tutaj jest metr, niecały metr może nawet. No to z zakładem, no to liczmy metr, to 3 ule, jedna paczka. No to fajnie, 17 zł. Za pokrycie 3 uli. A blacha zawsze się przyda i zresztą jak to by kiedyś puściło, czy coś, to blachę można wtedy dać na to i wtedy będzie luks, kurde, na wieki, na następne 50 lat. Właśnie, bo teraz ze światełkiem podszedłem, nie zauważyłem, że flesza miałem wyłączonego. Kurde, się zabiję tu. Może pokażę wam lepiej, teraz będzie widać. O, tak jak mówiłem, wszystko do czyszczenia, opalenia. Grunt, że bez żadnych chorób. Tu, znaczy, no kurde, no przecież by nie powiedział, jakby były choroby, no ale to idzie tutaj już o zaufanie pszczelarz do pszczelarza. Chodzi o to, że gość handluje i miodem, i odkładami. Rozmawialiśmy też o odkładach, więc tutaj raczej no już za długo w tym siedzi, żeby komuś jakieś parszywe ule z chorobami, po chorobach sprzedawać, bo by to pewnie spalił najchętniej, a nie trzymał przy pasiece, tak? No. Także będzie wolna chwila, jak to wyschnie, też podbijam w wolnej chwili może to, żeby to lepiej schło i się zajmiemy tym, no. Dla mnie się opłacało jak najbardziej. O, zdrowe dechy, wszystko 50 lat, kurde, pomnik, znaczy pomnik, nie pomnik, tylko tak jakby scheda, kurde, naszego ludzkiego gatunku. To są właśnie takie starocie wymyślane przez dziadów, pradziadów. To jest piękne, a nie, kurde, teraz styrodurowe, tak? Tak to się nazywa? No. Proste w wykonaniu, są tanie. Ale jak to wygląda? A to będzie miało duszę, zobaczycie, kurde, ja z niejednego już szajsu zrobiłem coś.
No to ja już mam wszystko, tylko jakieś tam wkręty, czy farby, czy coś, to już na bieżąco będzie dokupowane to, co będzie potrzebne. Ale jeśli chodzi o takie solidniejsze materiały, drewno, tutaj już ocieplenie i sam dach, no to mam. Ja jeszcze tak pomyślałem, że chyba na sam dach to by wziął jakieś mazidło, jakiś lepik na zimno, na to folię i kurde, na to dopiero to bym przybijał. To by już wtedy było pewnie elegancko na wiele, wiele lat zrobione. Ale to jeszcze będzie czas, żeby pomyśleć. Piszcie, co sądzicie. Pewnie część osób powie, a po co, a na co ci to? A część osób powie, o farmerek, kurde, dobrze będzie, dasz sobie radę. Dobra, proszę Państwa, schodzimy do lochów, do podziemi, ale może najpierw odznaczmy, bo się zaraz pogubimy, nam czas poleci, zaraz wiosna będzie, kurde. Abi, patrz, patrz co ja wziąłem, kurde, zamiast markera sobie wziął tą. Za dużo na łbie, wiesz to, albo za duży ten jest, harmider na farmie, proszę Państwa, gdzie sobota, odznaczmy, sobota, niedziela, proszę Państwa, mamy poniedziałek, początek tygodnia, 20, imieniny Eustachego i Filipiny. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom i wspieraczom. Siemano. Schodzimy do zapowiedzianych już lochów w celu przygotowania miejsca na warzywo, ale teraz na jabłka, bo mam zamiar zebrać chociaż trochę, żeby no coś tam do nowego roku, żeby mieć co na ząb wrzucić. Myślę, że chyba tamten kącik sobie zarezerwuję na jabłka, bo tutaj bardziej będą ziemniaki i inne warzywa. No, a jabłka pierwsze zejdą, bo tamten kąt najbardziej podejrzany jest. Taka to spiżarnia wyszła, proszę Państwa, na szybko, żeby więcej już czasu nie marnować. Zasuwam na drzewo, póki nie pada, zerwać parę jabłek, zobaczymy, ile ich wyjdzie, a wtedy będę myślał, gdzie je ulokować. No, proszę Państwa, selery, pietrucha, marchewka, co jeszcze, ziemniaki to oddzielnie pewnie worka gdzieś tutaj sobie walnę w kąt. Tutaj już mamy <laughs> kapuchę kiszoną, jeszcze dojdzie tej kapuchy, bo trochę jest i trzeba przerabiać. No, ale wszystko się pomieści, a z czasem, jeśli to nie będzie jakoś się psuło szybko, no to można tam jakąś półeczkę przy ścianie poprowadzić z dwie dechy i coś jeszcze na tym postawić. A póki co się zmywam właśnie po te jabłka. Idę na drzewo. Dobra? Jakie odzie uszy padły. A wyrosłaś? Coraz bardziej Brunona przypominasz niż matkę. Bruno! Poka facjatę. Ci pytałem, kiedy ty wyrośniesz. Czy taka zostaniesz? Co, maleńka? Chyba będziesz taka, co? Nie.
Róbcie mleczko. Dzisiaj na zamówienie jest. Chodź, Adzia. Chodź, chodź. Cukierki rozdaję. Chodź. Chodź. <laughs> Dobra, idę, kurde. Patrzę, pszczółki chodzą? A jak? Śmigają. Nawłoć jeszcze kwitnie. Ale zimno i wietrznie. One zasuwają. No i dobrze. Niech robią robotę, ktoś musi, kurde. O, zobaczcie jakie jabłuszka. Wisi niedużo, akurat na tej jabłoni. Ale no, ja wiem, z 8 kilo. Może będzie takich ładnych jabłek. I topinambur też muszę się wziąć w końcu. Wykopać z dwa krzaki, zrobić fotki i wystawić kilo za, nie wiem, z 8 zł, za 10. Ciekawe ile w tym roku chodzą. Ja chyba po 7 kupowałem. Dobrze pamiętam. No, zawsze to z tysiaka się zarobi, nie? Na ule. Jak pszczółki chodzą, to powinny przerabiać chyba to ciasteczko, co im dałem. Zobaczmy tak na szybko. Ta, skubią. O, jedzą, jedzą. Zasłonić. A tam było cieplej, to zjedzą. Sporo zjadły już połowę, to przetworzą. Mają jeszcze chwilę czasu, będzie jeszcze kilka słonecznych dni. Także ta. O, ty, no jest parę gruszek. Ale ja się zabiję, jak tam wejdę na górę. Trzecie piętro. <clears throat> Patrz, parę jabłek. Całe wiadro prawie już, proszę państwa. To są jabłuszka, kurde. Sam sobie, kurde, uścisnę dłoń, jak sobie załóżmy na święta wyjmę takie jabłuszko. To nie to, co w sklepach. Ze sklepu tylko pomarańcze i to bardzo rzadko mi podchodzą. Banany oczywiście też, no to lubię banany. A pomarańcze coraz chyba ciężej kupić, lepsze. Takie dobre. Kiedyś były, bo kiedyś to było mało tych pomarańczy, a teraz w każdym sklepie. O, temu sprowadzają pewnie wszystko zielone i później to dojrzewa. Raz dojrzeje, raz nie dojrzeje. Wszystko kwaśne, niedobre, gorzkie. No, tak to wygląda, proszę państwa. Finalnie. <laughs> Zapełnię kosz i może worek, zobaczę ile tych jabłek będę chciał zebrać. A tutaj mam już właśnie buraki jeszcze bym przyniósł. Ja wsypię sobie tutaj.
O, i co więcej mogę Państwu powiedzieć? Gdyby się trafiło, zawsze się trafi. Na tyle jabłek statystycznie. Jedno na 100 musi wpaść trefne. Proszę Państwa, no tak o. Buraczki. Już nie liczę tego, co w słoikach, bo chyba z 40 czy 50 czy ze 100 słoi jest, także na zimę styka. Jabłek dosypiemy, tutaj ziemniaczki, tutaj selery korzeniowe, tutaj marchew z pietruszką, tutaj coś jeszcze, a jeszcze i buraki dla tych będzie trzeba wykopać, dla królików gdzieś ulokować. Worków mam sporo, więc też worki gdzie sucho można postawić. Tutaj właśnie miejsce na ziemniaki, żeby w workach je poukładać. Jakoś to będzie przestrzeń do wykorzystania jeszcze. Zobaczę, jak nic się nie będzie tutaj psuło, to na następny rok można sobie z dwie dechy półkę zrobić, coś na górę jeszcze kłaść. Tutaj bym widział ten kąt cały zabudowany w półki na słoiki, albo tutaj tą ścianę całą za tego zasłonić na półki, żeby tutaj ze słoikami też zejść. No i taki tam schron na żywność mógłby być, proszę Państwa. Lepiej jak masz takie te pomieszczenia, to lepiej wykorzystywać. Nie ma lepszych niż ziemianki albo jakiś taki właśnie pod gospodarczym, pod zimnym budynkiem piwnica.